Hej, hej, witam was serdecznie, z tej strony Pshemko, zapraszam was na kolejny odcinek Farminga dziewiętnastego na Woli. Jak widać, wszystko rośnie, kurczę, jak to ładnie wszystko wygląda, jak to tak w tej fazie wzrostu jest. Zostawimy sobie fadromkę już tutaj, niech sobie stoi. Wsiądziemy sobie do ciągnika, jedziemy wywozić słomę. Gdzie ja mam tamten ciągnik? A właśnie, to jest pytanie za sto punktów. Ostatnio nagrywałem, byłem chory i postawiłem gdzieś ciągnik, nie wiem gdzie. Na podwórku? Na podwórku, dobra. Wyjeżdżamy stąd, jedziemy słomę wywieźć. Jak widać, tu wszystko opróżniłem. W silosie jest pusto. E, opróżniam też tamte magazyny. Sprzedałem całą kiszonkę, jak widać, wróciłem fadromą. Zobaczcie, jak ładnie wyglądają te pola, jak rosną, ten rzepak żółty. Kurczę, no piękna sprawa. Świeżutka trawa. I tak, zobaczmy, jak tam wygląda ze słomą, jeśli chodzi o krowy. A tu wszystko dobrze, aby T M R-u sobie będzie dosypać, ale to później, na razie starczy, więc jedziemy słomę wywozić na biogaz, tam do tamtego skupu będziemy wywalać i sprzedawać, bo za dużo tego jest. W ogóle wysiądźmy sobie, zobaczmy, ile czego tu mamy jeszcze. Burak cukrowy to już zostanie, trochę T M R-u się trochę sprzeda. Trawa zostaje, siano jeszcze zostanie, chociaż pięćdziesiąt ton można sprzedać i słomy od groma do sprzedaży. Więc bierzemy sobie słomę, szukamy, sypiemy i jedziemy ją sprzedać. Sypię, sypię. To ładnie kukurydza rośnie, pięknie. Kurde, takie wielkie pole kukurydzy. Coś wspaniałego. Dobra, nasypało. Aż mi się teraz podoba ta gospodarka. Tutaj to już w ogóle młoda, świeża trawa.
Rzepaczek. No i tutaj pole nie moje, już tam bawełnę ma, ale ja tu na tej serii bawełną się nie bawię. W Polsce się bawełny nie ho-, nie hoduje. Powinno być jakieś dostosowanie map do, do, do tego, że jak w danym kraju się czegoś nie uprawia, to nie powinno tego być, no a nie wymagajmy wszystkiego od farminga. No i zarobiłem na wszystkim siedemset ponad tysięcy, za co kupiłem sobie takie ustrojstwo, taki pal, co tam stoi. On będzie dodawał mi gotóweczki. O właśnie, czekajcie, może wysiądę, będzie lepiej widać. O właśnie, takie, taki łobuz wielki za sześćset osiemdziesiąt tysięcy, on będzie dawał siedemset dolarów. Także już nie grozi mi to teraz, że w razie czego, gdybym nie był na dedyku, to stracę. Jak widać, tu puściutko, a hałasuje. Pusto, posprzątane, więc można sobie teraz tutaj przyjeżdżać i wywozić to wszystko. Zobaczymy, ile dostanę hajsu za to. Pewnie za wiele nie, ale lepiej to niż nic. Bardziej, że słomy w tym sezonie też będę miał. Więc trochę te magazyny trzeba z tych starych rzeczy poopróżniać. A przeto i nie będzie zalegało, a i parę groszy. No dziesięć tysięcy jest. Na początku serii pamiętam, kurczę, dziesięć tysięcy, jakie to były duże pieniądze, a teraz to na waciki. Także do zakupienia mi jeszcze to pole zostało, żeby mieć takie ładne koło wszystko. I prawdopodobnie już byłoby mnie stać na nie, no ale w tej chwili jest tam bawełna, to jego nie będę kupował. Jeszcze do końca zdrowy nie jestem, jeszcze choruję. I oczywiście telefon będzie napierdalał teraz, jak ja zacząłem nagrywać.
Kurczę, ładnie to wygląda, jak tak ładnie rośnie. Aż można z zewnątrz powiedzieć, fajnie to teraz wszystko wygląda. Macie ten krajobraz. Widnokrąg cały, kurde. No pięknie. No nie wywinę tak pewnie, żeby się złamać tutaj. No może się wywinę. Nie będę jeździł przez te silosy. Jeszcze muszę e, podjechać na świnki ciągnikiem samym, podczepić tamtą samozbierającą. Podjechać tej słomy wziąć. Nasypać do pełna i tam zawieźć. A być może od razu podjadę, wysypię to, co tam jest. Dosypię do pełna. Tylko tak, yy, wsiądziemy sobie do niego. Muszę większym łukiem, bo mam dwie przyczepy. No takie wiosenne porządki, jak to się mówi. Podjedziemy sobie tutaj. Zapakujemy całą kiszonkę. Ile, znaczy, nie wiem, czy mi się cała zmieści. Nie wiem, ile tu jest kiszonki. sześćdziesiąt ton, to mi się nie zmieści. No ale ile się zmieści, to tyle nasypiemy. I wysypiemy tam. I zostawię, albo całość w ogóle przewiozę i dobra.
Będę miał z głowy. O B S mi ostatnio głupieje, coś dziwnie, nie wiem co się dzieje, kurna, nagrałem sobie rafcika, raf, taki fajny odcinek i, i tak mi go pocięło. Nie było widać w ogóle tego na O B S-ie, a, a później materiał się okazał tak pocięty, że to aż, no, masakra. Ładujemy to wszystko tutaj na przerobienie. Niech to się przerabia. Ewentualnie będzie za dużo T M R-u, to się go sprzeda też i też zawsze dodatkowe pieniądze. No teraz już weźmiemy na raz wszystko. Także tutaj zostanie pusto, też będzie można przyjść później tutaj wszystko po nasmarować, naoliwić, wyczyścić. Nie, zostanie chyba tona. Kurde no. No tona zostanie jak nic. Tak, myślałem, równa tona została. No takie prace, mówię, porządkowe, wiosenne porządki. No, za oknem bardziej jesień niż, niż wiosna, jesień niż, niż zima. No ale co zrobić, taki mamy klimat teraz, nic na to nie poradzimy. Pogoda cholernie zgniła, człowiek choruje tylko.
Muszę podjechać, zabrać tą tonę, bo będzie mnie to irytować i zostanie, nie będę mógł jej posprzątać później, nie? A tam później tam wleźć do tych silosów, po-, poczyścić, posprzątać, otworzyć, wysuszyć. Tak jak mówiłem, tona została równa. No, dobra, pusto, pusto. Dobra, ile ja mam w ogóle siana? piętnaście ton. Też na raz wejdzie. I sześćset kilo na drugą przyczepę. I pusto. Dobra. Też to do mieszalnika. I suszarnię też się wyczyści. No i dobra. Odstawimy przyczepy. Pojedziemy do świnek tam po, po, po tą przyczepę samozbierającą. A teraz z daleka ładnie widać już tam ten wiatrak.
Niestety generuje się bardzo duży koszt utrzymania ziemi w tej chwili. I jak mnie nie ma kilka dni na dedyku, a tutaj czas płynie cały czas, po prostu mogę zbankrutować. Ja sobie nie, nie pozwolę na to, ze względu na to, że no ja nie jestem w stanie codziennie w tej chwili być na dedyku. Nie mam już y, tyle czasu, żeby siedzieć co dzień. Teraz może być tak, że po trzy cztery dni mnie w ogóle nie będzie. I znowu będzie tak, że będę, jak będę miał czas, to będę nagrywał po, po kilka odcinków na dzień, gdzie ja wjeżdżam. Po kilka odcinków yy, naraz, żeby mieć jakiś tam zapas. Jak będę miał dzień wolny, to później się może okazać, że nie będę miał tego dnia wolnego i zastanawiałem się nad likwidacją tych świnek, ale później doszedłem do wniosku, że jednak nie, no jak, nie, no nie, no. Nie da się, nie wolno tak. Świnki to są świnki. W polskiej gospodarce zawsze od dziecka pamiętam, że były świnie i u mnie też będą. Wysypmy ile się da. No prawie wszystko. Dobra. Wyjeżdżamy stąd. Przywieziemy pełną. Panie ochroniarz, dziękuję. Ile przez os-, osypole ścięte na szczęście. No i tak jak właśnie, jak wy nie widzicie, jak w ten sposób się tutaj bawię. Bardzo dużo czasu zajmuje właśnie takie ogarnianie tego wszystkiego. I tego przeważnie youtuberzy nie pokazują. Każdy pokazuje tylko prace polowe, pracę pol jakąś tam nagrać czterdzieści minut odcinka z kultywacji, następne z siewu, następne z tego, a że poza odcinkiem siedzi ze, ze cztery pięć godzin i, i sieje to wszystko do końca, no to tego, tego nikt nie widzi, nie? Nie siano, tylko poproszę słomę.
Kurna, ciągnik jest zarąbisty. To jest chyba najbardziej ulubiony ciągnik w farmingu dziewiętnastym. I niestety z modyfikacji, nie, nie oryginalny. Był taki ciągnik w farmingu, a zabrali. Nie wiem dlaczego. Dobra, muszę ładowarkę przestawić. Na razie jest pełno, co mnie bardzo cieszy. Odpinamy, jedziemy na gospo. Świnki tu się fajnie bawią w błocie. O, coś. Lag serwerowy jakiś. No, błotnika już trochę się też nazbierało. No, cały czas nie mogę się nacieszyć widokiem, kurna, tych pól, jak to ładnie rośnie. Ua.
Ten jeszcze AdBlue nie potrzebuje. I w sumie on robi tylko takie prace poboczne, on wcale dużo motogodzin nie ma. Ale czego, nie będę go spinał, zostawię go taki już. Dobra, gdzie ja mam tutaj, mam ten ciągnik. Dobra, ja będę sobie to dalej sprzedawał. A my się widzimy w kolejnych odcinkach. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia. Cześć.